Cześć ludzie kochane. Po 2 dniach przerwy, no bo tak wyszło. Chciałem wam powiedzieć, jak Polak kiedyś za granicą, tutaj mówię o Anglii, bo ja tylko w Anglii byłem, to było panisko. Jeszcze i opowiadam o tych czasach, kiedy ja jeździłem. To były lata 81, 93, 6, 9. To od początku, od 81 zacznę. Pierwszy mój wyjazd to był do Birmingham. Tam moja szwagierka mieszkała i z robotą było ciężko. No tam to w ogóle było ciężko jakąkolwiek robotę dostać, ale jak już wam opowiadałem, mojego szwagra kolega załatwił mi robotę w restauracji greckiej. I taki byłem szef kuchni, czyli szef od zmywania garów. Ale chodziło o to, żeby był porządek, że tego, żeby zarobić parę złotych. Praca jako praca podobała się Grekom zawsze czyściutko. Nawet w tej samej knajpie załatwiłem pracę jednemu Polakowi. No, takiemu no, znajomej bratu, no o tak może. To z niego Grecy nie byli zadowoleni, bo tak, ja zapieprzam, że nie powiem zapieprzam. On się rozłożył na stole, co tam był do przygotowania, no w ogóle tam sprzętu, czyli talerze, szkło i tak. I on czeka i patrzy, jak ja robię. No to wkurzyło tych Greków i go wypieprzyli. Bo jemu musieli płacić, a później dlaczego jemu płacić, jak Mirek tylko zapieprza. To była taka pierwsza moja robota. Później to jeździłem do Londynu, do drugiej szwagierki. No i też było fajnie, jak o czym, do czego, dlaczego Polak to było panisko. Rzadko kiedy Polacy się w ogóle dostali do Anglii, bo to bardzo dużo ludzi wie, jak było ciężko z paszportami i z wizami.
Ale jak już się dostał, to widać było, że to przyjechał fachowiec. Dla Anglików to tania siła robocza i fachowcy zapieprzali, robili, robili. Nie tak, żeby jakieś tam fuchy, tylko tak, żeby to było jak najlepiej, bo Polacy wiedzieli, za co pracują. Wtedy na godzinę, nie, zaraz to ja powiem w 86. Pracowałem na budowie. Już mówiłem, pracowałem na budowie i w hotelu, i w knajpie, ale opowiem o budowie. Na budowie robiliśmy, to miałem, ja nie chciałem kłamać, dlatego sobie przypominam. 1,5 funta na godzinę. A tam tyraliśmy po 10 godzin. 8, 10, to była taka jak Polska, znaczy polska brygada, ale angielskie domy remontowaliśmy. To 1,5 funta to dla nas była masa pieniędzy, bo to przecież funt stał, przelicznik był 2000 zł, prawie 2000 zł za funta. A u nas się zarabiało gdzieś około 4000 miesięcznie. Czyli przelicznik jest prosty. Tutaj Polaków było tam niewielu, ale to byli przez Anglików cenieni fachowcy. Kiedy przyjadą fachowcy z Polski, bo to widać, że to naród pracowity, chcą zarobić. No jak właśnie na tej budowie zawsze robota szła, wszystko było pięknie, no bajka, no. A po wypłacie, wypłata raz w tygodniu, to było przy Earls Courcie. Jeżeli ktoś był w Londynie, na pewno Earls Court zna. Niedaleko Earls Courtu. Niedaleko. 200-300 metrów. No, chodziliśmy po wypłacie do, no teraz to się mówi supermarket, hipermarket, ale Sainsbury to bardzo wielki sklep, taki właśnie market. No to tam się chodziło. Każdy kupował coś dla rodziny, dla siebie, no dla dzieci jakieś słodycze.
No i jakieś, no żeby coś wysłać, no przecież u nas wtedy nic nie było. I jak już robiliśmy swoje zakupy, po zakupach wzięliśmy parę piw, każdy tam sobie wziął jakieś piwo, a że było nas paru, to parę piw. No i siadaliśmy na ławeczce przy ulicy Cromwell Road. To taka troszkę mniej ruchliwa ulica niż Marszałkowska. No właściwie 1/3 Marszałkowskiej. Ja siedzieliśmy na ławeczce, tu gadamy, jak tam w Polsce, co w rodzinie, kto się dodzwonił, co kupiliśmy i pijemy to piwo. Idzie policja. Policjant podszedł do nas. <coughs> Przepraszam. I tylko pamiętajcie, żeby puszki wrzucać do kosza. Pokazuję. Do kosza, nie pod ławkę. I poszedł. A i cały patrol. Bo wtedy Polak, jak mówię, był cenionym facetem. Nie było tego, co teraz przynajmniej słychać, ja słyszę. To Polacy okradli, to Polacy pobili, to Polacy zgwałcili, to Polacy zamordowali. Teraz niedawno jakiś, tak, to była głośna sprawa, jakiś Anglik zaprosił do domu Polaka, takiego, który nie miał pracy, widać bieda, żebrał, ugościł go. Pierwsze dni były ok, a później Polak się odwdzięczył, wyrżnął całą rodzinę i okradł człowieka. Jak oni mają patrzeć na Polaków? Ja mówię tylko o Anglii, a prawdopodobnie tak jest i u Niemców, i wszędzie, i w innych państwach. Tak wtedy za tamtych czasów to jeszcze Anglicy sami dopytywali, czy więcej fachowców takich przyjedzie, jak to zrobić. A jak ja byłem pierwszy raz, to było kurczę, w 81. Wróciłem do Polski, to 2 godziny po moim przyjeździe, czyli samolot wylądował 22, to było 12 grudnia, I na odprawie byliśmy, już bierzemy ciuchy i ogłoszony został stan wojenny. To ci, którzy nie przyjechali, to mieli w Anglii drogę otwartą. Mogli zostać na stałe. Dostali stały pobyt od razu. No jak to fachowcy. Nie to, że dostali obywatelstwo, tylko dostali pobyt stały i mogli legalnie pracować. Teraz już nie ta, ale to, że ja wróciłem, to oglądam, opowiadam w jednym ze swoich filmów o stanie wojennym, jak wróciłem z Anglii. No i tak to było. Teraz ludzie chętnie by pojechali, ale zdarzają się mędy, takie zakały, którzy niszczą opinię wszystkim Polakom za granicą chcącym zarobić. Jeden taki w Norwegii też był, to też film nagrywałem o tym z Norwegii, co fachowiec niby okradł ludzi i spieprzył opinię wszystkim Polakom chcącym uczciwie zarobić. Także ja wam o obecnych czasach nie powiem nic, no bo co ja wiem. Mniej to tak troszkę gdzieś tam, jak Agnieszki, to znaczy mojej córki znajomi tam opowiadałem, to z tego wiem, jaka teraz praca. Ale ja mogę wam tylko mówić fakty, jak było za moich czasów młodszych, czyli od 81 roku, jak się wyjeżdżało, jak się pracowało. Każdy miał. Tak, nie, no tam grupki się czasami tworzyły pod klubem polskim w Londynie. Czasami się tworzyły. Zawsze się tworzą. Podjeżdżał samochód, drzwi się otworzyły i krzyknął. Na przykład plumber, no to już hydraulika potrzebował. To ze dwóch się zgłosiło. Jeszcze ze dwóch potrzebował. To czy właśnie, czy hydraulicy, czy malarze, czy tapeciarze, czy inni, czy inni, czy inni. Tak było.
I tak fajnie, jak też w którymś filmie opowiadałem, jak robotę miałem na budowie, a podszeptałem, że jestem mechanikiem samochodowym, to mi podstawili parę samochodów, to później już kolejka się robiła, <clears throat> żeby robić samochody, bo za grosze, za grosze to robiłem. To znaczy dla nich grosze, dla mnie masa forsy. <clears throat> A teraz, jeżeli się wybieracie, jeżeli ktoś jeszcze nie był, a się wybiera na zachód, pamiętajcie, przede wszystkim trzeba mieć grunt pod nogami, czyli kogoś, do kogoś jechać, do kogo, ja wiem, ciotka, wujek, brat, siostra, szwagierka, żeby było gdzie się zatrzymać, a nie na ulicy siedzieć. To grunt pod nogami to na pewno. I ten ktoś, kto wam zapewni grunt, niech wam i poszuka pracy, chociażby, ja wiem, w pizzerii jakiejś, w jakiejś knajpie, żeby coś robić. Teraz to właśnie jak pokazują, no ale to urywki tylko w telewizji czy w jakichś programach, siedzi, idzie Polak narąbany. Siedzi gdzieś na jakiejś ulicy z karteczką i on żebrze. Ale tak pokazują. A jak jest, to ja nie wiem. Za właśnie tamtych czasów, jak ja byłem młody, słuchajcie, Anglicy też byli, mówię o tamtych czasach, byli narąbani, leżeli gdzieś po trawnikach i siedzieli z karteczkami i żebrali. I to wcale nie byli Polacy. To byli normalnie Anglicy. My Polacy taki uczciwy, taki pracowity naród. Tylko żeby żadna zakała się nie znalazła, która spieprzy opinię wszystkim. Ej, bo tak to jest. No bo tacy jesteśmy. Gdzieś 10 jest okej, czy 100 jest okej, jedna menda się znajdzie i zniszczy opinię wszystkim. Także uważajcie na siebie i życzę wam wszystkim powodzenia. Życzę wam, żeby wam się udało tak, jak mi się udało. A będziecie mieli kolorowe życie. Tylko nie wiążcie mojego wypadku i mojej choroby z pobytami w Anglii, bo tam się nic mi nie stało. Dobra, to tyle, tyle pogawędki. Trzymcie się. Na razie. Cześć.